PKL Solina to nie tylko spektakularna podróż nad zaporą, to również wiele ciekawych atrakcji. Moim głównym obowiązkiem jest zapewnienie najwyższych standardów operacyjnych ośrodka. Dotyczy to również kluczowego elementu naszej działalności, jakim jest zapewnienie bezpiecznych warunków pracy dla naszych pracowników oraz stworzenie bezpiecznego środowiska dla wszystkich odwiedzających nas gości. W tym celu codziennie przeprowadzamy szczegółową kontrolę stanu technicznego kolei, włączając w to przeglądy techniczne przed każdym uruchomieniem. Dwa razy w roku po zakończeniu sezonu letniego i zimowego w ośrodku w Solinie, podobnie jak we wszystkich lokalizacjach należących do grupy PKL, przystępujemy do przeprowadzania zaplanowanych prac serwisowych i konserwacyjnych. Są to działania niezbędne do utrzymania najwyższych standardów bezpieczeństwa. Czasowe wyłączenie urządzeń z użytku jest również wykorzystywane na organizację ćwiczeń wysokościowych z udziałem służb ratowniczych, co dodatkowo podnosi poziom naszej gotowości operacyjnej. Mimo chwilowego przestoju w działaniu niektórych atrakcji, ośrodek w Solinie pozostaje otwarty dla odwiedzających. Od maja ponownie dostępny będzie park, gdzie odwiedzający mogą zapoznać się z bieszczadzkimi legendami. Wieża widokowa niezmiennie oferuje spektakularne widoki na okolice, a kawiarnia i karczma Jawor zapewniają doskonałe miejsce na odpoczynek i ucztę dla podniebienia. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty i odwiedzenia ośrodka już od 22 marca, kiedy to kolej widokowa wznowi swoje kursy, oferując niezapomniane wrażenia z podróży. Pamiętajcie Państwo, że w PKL zawsze stawiamy na profesjonalizm i jakość świadczonych usług, dbając o bezpieczeństwo, satysfakcję i niezapomniane przeżycia naszych gości. Nazywam się Maciej Zamojski. Jestem kierownikiem kolei w ośrodku PKL Solina.